Dzień dobry, nazywam się Andrzej Cichocki. Z wielką przyjemnością zapraszam Was do udziału w niezwykłym wydarzeniu. To wydarzenie będzie tutaj, właśnie w tym miejscu, no może nie dokładnie w tym, w budynkach kampusu Uniwersytetu Białostockiego. Tu rozpoczynamy kurs dla liderów. Kurs prowadzony przez praktyków i przez naukowców. Niezwykła synergia wiedzy i doświadczenia. Zapraszamy serdecznie. Już w październiku tego roku zaczynamy.
Nazywam się Andrzej Kondej, jestem tak zwanym pracownikiem naukowo-dydaktycznym Uniwersytetu w Białymstoku, Instytut Zarządzania, Zakład Zarządzania Strategicznego. Myślę, że moje podłoże zawodowe jest cokolwiek specyficzne i nieco odmienne od typowego, ponieważ staram się w swojej pracy łączyć trzy dziedziny: praktykę ze względu na prowadzenie od wielu, wielu lat, tutaj te lata widać na czubku mojej głowy, działalność gospodarczą w zakresie doradztwa, badań rynkowych i przede wszystkim prowadzenia szkoleń. Łączę to z pracą dydaktyczną, czyli prowadzeniem zajęć ze studentami i pracą jako w roli naukowca, więc myślę, że te trzy dziedziny są bardzo komplementarne i trudno mi sobie wyobrazić dobrego trenera, który nie ma wieloletniej praktyki. Prowadzenie rozmów handlowych, prowadzenie negocjacji wymaga coraz większych kompetencji, chociażby z tego względu, że nasi rozmówcy, nasi partnerzy również zazwyczaj już będą osobami, które są przeszkolone nieraz dosyć głęboko. W związku z tym myślę, że nasze zajęcia, w których będziemy przekazywać tą wiedzę w sposób łączący naukę z praktyką, mogą być bardzo użyteczne i mogą bardzo pomóc w podniesieniu takich praktycznych kompetencji zawodowych w dziedzinie szkolnej, w dziedzinie sprzedaży, negocjacji i zwiększania w sumie obrotów, przychodów i w konsekwencji zysków. Zapraszam Państwa serdecznie na nasze zajęcia.